Cześć, siemano, jestem Marcel, witajcie w kolejnym filmie z CS-a na moim kanale. Dzisiaj postanowiłem wrócić do trybu odbijania, bo w sumie z tego na moim kanale był tylko jeden film. Jeszcze z botami, z kumplem graliśmy chyba na tym trybie, a tak poza tym to nic nie było z tego. Pora coś tam wrócić do tego. Zobaczymy, jak pójdzie. Ajajajajaj, ostatni 2 HP. Prawie 4K by były. Ręka mi się trochę spociła. <laughs> Ale to nic. Trochę szkoda, unlucky na pewno. Można było na spokojnie to zrobić. Nie pytajcie, czemu ten smoke. Nie wiem. Trochę bez sensu nawet. No, zdecydowanie bez sensu. Jak mi ta pestka siadła? Dobre pytanie. No o to chodzi, tak chcę grać na nagrywkach właśnie. Tak chcę grać na nagrywkach. I będzie super. <clears throat> Zobaczymy. Mam nadzieję, że ktoś mi wyjdzie z tych apartów i go ładnie zaskoczę. <clears throat> Nie było to ładne. Trochę kijowa ta runda, no ale zdarza się. Czasami się zdarza. Mam nadzieję, że to był tylko jeden. Ktoś może, nie wiem, wyjść od dżungli jeszcze? Teraz jestem całkowicie bez infa. Ale tak wybraliśmy rundę. Także nieźle. Kałaszka poproszę. Ten już tam zginął.
No, aparta AWP chyba, albo shorta. Co ja za heady rozdaję, ty? What ty? Ja tak chcę grać na matchmakingach, ty. <laughs> 10-3. Niemożliwe normalnie. Niemożliwe, że tak mi idzie na nagrywce, ty. To jest niemożliwe. Tak bym chciał cały czas grać. Teraz widać tą formę. Czemu ja ładuję? Czemu ja ładuję? Co za głupie błędy? Dajesz to, dajesz to. Wygrasz to. No, tego nie wygra, no ale starał się, próbował coś. Ja się ładnie skampię teraz. Ten mi nawet nie odpisał. O, niegrzecznie to. <laughs> Fuck. No jak mi wyjdzie od kuchni, to mam... Nie wiem, co mam robić. Nie wiem, co mam... Z każdej strony. Nie, trzeba tutaj znaleźć inne miejsce, ewidentnie. Oślep wroga granaty błyskowo-hukowym, no to... Zrobimy sobie może to. Może mi się uda. A wi... Co? Co, przepraszam bardzo? Czemu mi nie zaliczyło? Fuck, jestem sam teraz. Ale ja tak sobie poradzę, no. Jestem pewnym punktem, 14 killi już. W sumie to wolę tego flesza. Wątpię, żeby się udało. Jak jest paka ułożona? Aha, tam dobra. Jestem sam na 4. Nie dam rady chyba.
Małe szanse były, małe szanse, 1% szans chyba. W takich sytuacjach ktoś musi mi pomóc, jednak a tutaj jednak jestem jedyny, który zabija <laughs> w razie, ale to tylko taki tryb odbijanie, nie jest to żaden matchmaking, także jeszcze da się to zrozumieć w jakiś sposób. Nie wiedziałem, co mam robić, ręka mi się blokła w ogóle. Mam, nie dość, że mam już tyle killi i jeszcze mogę sobie podwyższyć statystyki, to w tym momencie zaczynam tak już grać chyba niepewnie. Coś mi się tak widzi. Przynajmniej tyle. Przynajmniej w końcu mi ktoś pomaga tutaj. 18. Lecimy po więcej jeszcze troszkę. Jeszcze troszkę musi być. No gdzie jest mój flash? Nie, nie, proszę, nie. Czemu on tak szybko wyszedł? Przepraszam bardzo, ale ten co robił na respie Tero? Może mi to ktoś wytłumaczyć? Ale mamy zakończone, widzę. 3 gwiazdki z tego wyzwania mam. Także jest ok. Jest dobrze. Super. Co ja rozumiem, aż mi się przypomina, jak raz już miałem tutaj klacza 1 na 5, udało mi się go zrobić. I tak samo miałem, że jeden wyszedł stamtąd. Z tej kuchni, nie, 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 ja dziękuję.
<laughs> Nie wiem, co się tu stało w tej rundzie. Ale 20 kili już mam, ty. Jest super. To mi rekord killi, jeżeli chodzi o ten tryb. 7-7 będzie teraz ostatnia runda. Nie wiem, czy to wygramy. Postaram się. Na B proszę. Ajajaj, na A. Jak na A to będzie ciężko w cholerę teraz wygrać tę rundę. Ciężko fest. Nie wiem, czy się uda. Spróbuję, ale wątpię trochę. Chyba że ktoś mi pomoże, ale jak widzicie, to jestem taki zdany chyba sam na siebie. Zakończymy to chyba porażką, no ale trudno. Mogę już jeszcze nie raz zrobić taki tryb. No inaczej, no, co mogłem zrobić innego, nic tak naprawdę. Ale słuchajcie, jeżeli chcecie taki tryb jeszcze raz kiedyś, za niedługo, za jakiś czas lub z kimś, to zostawiajcie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy. No i do następnego. I cześć.